Trudno komentować to, co wczoraj przedstawiła Platforma. Myślę, że 99% uczestników tej konwencji wczoraj nie miało bladego pojęcia, o czym mówiła pani premier Kopacz i pan przewodniczący Lewandowski. Ba, myślę, że nawet autor przemówień pani premier Kopacz, dość inteligentny polityk, też nie do końca zrozumiał tę propozycję, bo
Niech pan nie wchodzi na grząski grunt, to jest pański były bliski przyjaciel, z którym pan robił kampanię.
pani premier Kopacz mówiła wyraźnie o 10% podatku jednolitym, a później pan minister Szczurek musiał wyjaśniać, że to od 10 do niemal 40%.
Ale progresywnym.
Ja bym zwrócił uwagę na to, w jaki sposób ten program powstawał. To znaczy, jeżeli zupełnie pojęcia o tym, co będzie przedstawione, nie miała szefowa Sejmowej Komisji Finansów Publicznych z Platformy Obywatelskiej, bo złapano panią poseł, gdy wchodziła, Skowrońską bodaj, gdy wchodziła na miejsce konwencji, ona wyraźnie nie wiedziała, co będzie przedstawione na tej konwencji. To sądzę, że no nikt nie wiedział, no właśnie.
Nikt nie wiedział, panie pośle. Dlatego, że robił to zespół programowy, więc proszę nie mówić, że to...
No, do tego zmierzam. No tak, tylko co to znaczy?
A co? A PiS tak zbiorowo robił swój program.
No więc ja powiem, jak nasz program, nad naszym programem pracowano.
Nie, no jest proste, dać ludziom dużo pieniędzy do ręki. To jest prosty program PiSu.
My pracowaliśmy <laughs> przez rok w 26 zespołach eksperckich powołanych przez wszystkie partie tworzące Zjednoczoną Prawicę. Efektem tego była trzydniowa konwencja, ponad 50 paneli, na których przedstawiono nasze założenia programowe. I my wczoraj już nie tyle prezentowaliśmy program, co gotowe ustawy. Pani Beata Szydło trzymała w ręku, gdy przemawiała, gotowe projekty ustaw.
A rozdała dziennikarzom?
Natomiast Platforma przedstawiła jakieś hasła, jak to tłumaczył pan minister Rostowski, punkt dojścia za 3 czy 4 lata, bez żadnych konkretów. Powtarzam, główne osoby, które dotąd zajmowały się polityką gospodarczą w rządach Platformy, czyli na przykład Jan Vincent Rostowski, przyznały się, że w ogóle nie pracowały nad tym dokumentem, nie znają jego szczegółów.
No to już akurat nie ma znaczenia większego.
I w związku z tym to się tak naprawdę sprowadza tylko i wyłącznie do wiarygodności.
Chodzi jakby o istotę problemu.
Jeżeli ktoś uwierzy Platformie, że chce obniżyć i uprościć podatki, jego dobra wola. Przypomnę, że 8 lat temu Platforma szła z takim postulatem. Przypomnę, że Platforma 21 razy podniosła w 13 ustawach
3 razy 15.
4 razy tak.
podatki w ciągu 8 lat. Jeżeli ktoś chce nadal wierzyć Platformie, proszę bardzo.